Zmiana jakości? Wierzy kto w duchy? W duchy czerwone, czarne i w bieli. Nowa Lewica, stare komuchy. A jeszcze starsze siedzą w Brukseli. Gładkie, spasione, z mięsem przy kości. Żadne cieniasy, europosłowie. Grześ tam ich wsadził. Z Solidarności, nawet z Walczącej tej. Dziś Pełowiec. Taka huśtawka. Na łeb bęc z łóżka. Ta strawa dawno straciła smak. Szyld też zmieniła pewna Komuszka. W Solidarności była. A jak? Pajace to są czy politycy? Sam znajdź odpowiedź i bądź szczęśliwy. Urbana tylko brak w tej lewicy. Młodziak jak Lenin, też wiecznie żywy.